Witam, Jacek Oskiera z tej strony i mam dla Ciebie do pobrania intuicyjny, prosty kalkulator do obliczenia swoich zysków w projekcie futureadpro. Jak wiesz, możemy zakupić tutaj paczki, każda z nich o równowartości 50 dolarów i na takiej paczce zarabiamy 20% w ciągu 120 dni, bowiem każdego dnia 1% zysku taka paczka nam generuje. I teraz, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało na przestrzeni jednego roku, czy też dwóch najbliższych lat, wystarczy, że uzupełnisz to pole o zakup paczek, które sobie po prostu tutaj kupisz. Więc załóżmy, mamy teraz 10 paczek, możesz wpisać 5, możesz wpisać 100, tak? I automatycznie kalkulator tutaj Ci przeliczy, że przy zakupie 100 paczek wydasz 5000 dolarów. I teraz jeśli przez pierwszy okres 4 miesięcy będziesz reinwestował swoje zyski w pełni, w 100%, a dopiero od czwartego miesiąca będziesz wypłacał 20% tych zysków, a więc 80% pójdzie na reinwestycje, <clears throat> to zobacz, co się tutaj wydarzy. Po roku czasu, po 12 miesiącach będziesz miał 316 paczek i zdołasz wypłacić już około 7,5 tysiąca dolarów. W związku z tym, tak jak tutaj widzisz w tym podsumowaniu, po 12 miesiącach będziesz na plusie 2638 dolarów. Więc to znaczy, że wypłacisz te swoje 5000, zarobisz dodatkowo 2638 i dalej 316 paczek dla Ciebie pracuje. Zaczynałeś mając 100 paczek, po roku pracuje 316, wypłaciłeś wszystkie swoje pieniądze i zarobiłeś jeszcze 2638 dolarów. Jeśli byś kontynuował tą strategię przez kolejny rok, przez kolejne 12 miesięcy, a więc 80% reinwestycji, 20% do wypłaty, miałbyś po dwóch latach 639 paczek i wypłacone już 23 667 dolarów, co by dało Twój zysk na poziomie ponad 18 tysięcy dolarów po dwóch latach. Sam, bez żadnych poleconych, tu pracują tylko Twoje pieniądze. Jeśli nie jesteś jeszcze zarejestrowany w projekcie futureadpro, Kliknij ten przycisk, przeniesie Cię do rejestracji, będziesz mógł zupełnie bezpłatnie zarejestrować swoje konto i zacząć zarabiać. Pozdrawiam, Jacek Oskiera, a ten kalkulator możesz sobie pobrać, klikając link czy też przycisk poniżej tego wideo.